Przemku, czy możemy zobowiązać spadkobiercę lub zapisobiorcę do określonego działania po naszej śmierci?
Tak, możemy. To się nazywa polecenie testamentowe. Możesz wskazać w testamencie, jakie konkretne działania powinny zostać podjęte po Twojej śmierci.
Mhm. Czyli na przykład mogę dać instrukcje dotyczące prowadzenia mojej firmy.
Dokładniej. Możesz w testamencie napisać, jacy ludzie mają zostać na jakich stanowiskach, kto powinien trafić do zarządu, a nawet jak dzielić zyski w spółce.
A co jeśli spadkobiercy lub zapisobiorcy nie zrealizują tych e, poleceń? Co wtedy?
To już inna sprawa, ale pamiętaj, że możesz im w tym pomóc. Na przykład, jeśli przygotujesz odpowiednią sumę ubezpieczenia w polisie na życie, twoi następcy będą mogli zdecydowanie łatwiej zrealizować twoje biznesowe cele na przyszłość lub spłacić ewentualne zadłużenie.